Jeszcze wam zapomniałem, jeszcze zapomniałem wam dodać, ile kosztuje taki wynajem takiego pokoju. Tak wynajem, <clears throat> wynajem takiego pokoju to nie jest liczone tylko za wynajem pokoju, nie, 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 nie tam e, od osoby. To jest... Witam Was serdecznie. Nocną porą pokażemy Wam, gdzie się dostaliśmy. Wybinki. O, mamy takie, taką chatkę mamy. Zostawimy drzwi otwarte. Why you don't talk nothing? Mamy taki
We have swimming pool.
swimming pool.
Yeah.
O,
Private pool.
basen mam, nawet basen mam.
It's like in Bali.
Zobaczcie, basen mam, pokażę Wam rano.
I think there is a beach there.
Piją jaszczurki z tego. A na dole, a na dole ma być ocean.
See? Can you hear?
A jest. Na dole jest ocean, tam widzę falę. O, to jest takie powietrze morskie. Jest takie powietrze morskie. Dobra, pokażę Wam rano, bo jesteśmy dzisiaj zmęczeni. We are so tired, baby, today. Jesteśmy w podróży od godziny siódmej rano. A jest godzina siódma po południu, siódma wieczorem. Czyli siódma wieczorem.
Radika Paradise.
Radika Paradise, tak się nazywa. Mamy pierwszy kontakt z nimi, zobaczymy, woda jest, to jest dobrze. Tutaj są chyba okna, auć. Okna z widokami, poduszki. Oczywiście zaraz sprawdzamy. No włosów na przykład są włosy, widzicie, no włosów, włosy zawsze są, czyjeś włosy zawsze są. Najważniejsze, że nie ma robali. Ja to zaraz wszystko posprawdzam, tak jak w filmiku wcześniej. Sobie sprawdźcie moje filmiki wcześniej. Bo mamy lodówka, lodówkę sprawdzamy. Oczywiście uszczelka jest, nie jest nigdy umyta uszczelka. Jest zawsze, ale zimna jest, to jest dobrze, można coś tam wsadzić. Na parę dni będzie telewizja, jest mało znacząca. Kibelek, zaraz wam pokażę. Kibelek taki prysznic, ściana, zwykły tynk. Taki jak oni tutaj robią, zwykły tynk pomalowany w tą farbą, tą taką farbą, e, która e, no, wodoodporną farbą, taką wodoodporną, taką, e, takim lakierem do, do betonu. Nic nadzwyczajnego.
Ale jutro zobaczymy. Jutro dopiero się wszystko pokaże. To jest jeden ręcznik. We have just one tea towel. Two. One towel? Oh, no, maybe.
It's not towel.
Okay. Także do jutra. Tam jest dywanik do nóg. Ja myślałem, że to ręcznik, ręczniki są tutaj. Pozdrawiam Was serdecznie do juterka. Czas odpocząć. O, oczywiście jest klima. Klima oczywiście jest. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia jutro rano. Hej. Zobaczcie, tak wygląda pokój w nocy. Tak wygląda pokój w nocy. No niestety ktoś, kto lubi ciemno, to nie pośpi. Zobaczcie, są lampy zewnętrzne. Są lampy zewnętrzne i da, dają światło. Jest tutaj normalnie jak w dzień. Z drugiej strony też lampy zewnętrzne i dają światło i jest jak w dzień. Czyli jak ktoś lubi pospać, to nie pośpi, bo jest...
To nie pośpi.
Nie pośpi.
Nie pośpi.
Nie, bo jest za jasno.
Good night.
Gdzie zobaczcie, good night, jasno.
Jasno.
Jasno jak dzień.
Jasno jak dzień.
Dobranoc.
Dobranoc.
Witam, witam Was serdecznie dnia kolejnego. Jesteśmy, zobaczcie, taki mamy widok. Baby! <laughs> A to są babinkowe laczki, <laughs> które sobie pływają. Zostawiła laczki na, na tymi teraz, co pływają w basenie.
<laughs> Oh no.
Take your boats, baby, home.
<laughs>
No, jesteśmy, a tu wam pokażę. Nazwa, nazwa hotelu Radika.
Where's the other one?
Nie. Eee, hotel Radika i tu widzicie, to jest taki ośrodek, gdzie są takie wybudowane domki. Już wam pokazywałem wczoraj w nocy. Ale pokażę wam jeszcze dzisiaj za dnia, za jasnego, w takim buszu na skałach. One są pobudowane na tutaj na takich skałach powulkanicznych. Będziemy szli na śniadanie.
Sudah aku cariin, taunya kabur dia merenang.
Będziemy szli na śniadanie, to wam pokażę. I tutaj mamy ocean.
Kebawa angin.
Tutaj mamy ocean. Ale jaki to mamy Ocean Indyjski? To jest Ocean Indyjski, mi się wydaje. Napiszę wam zresztą, jaki to jest ocean. Tutaj kwitną. Ej, be careful.
Tutaj kwitną żółte kwiatki, tam kwitną czerwone kwiatki, tu są takie domki, tutaj jest taki basen. No do tego basenu to bym nie chciał wejść. Nie, zachęc-, nie wygląda zachęcająco. Nie wygląda zachęcająco. You sure you want to go there? Because it's wet. Be careful. No, Pepinku sobie łap, łapie, łapie sobie laczki kopytkami. Be careful. No, łapie sobie laczki kopytkami. Dlaczego ja, co ja mówiłem? Ocean Indyjski. Cieplutko jest, sobie stoję bez koszulki, jest siódma rano.
See, I can take with my.
<laughs> Do tego służą mi kopytki. Także udajemy się na śniadanie, pójdziemy sobie nad morze. Po prostu pójdziemy sobie usiąść nad morze i będziemy sobie siedzieć i zobaczymy. Co ma, co tutaj jest do roboty? Odpoczywać. Chyba że będą jakieś inne atrakcje. Idziemy zobaczyć, co będzie na śniadanie. A ja się na chwilę wyłączam, bo muszę, tak jak wam mówiłem, muszę wyłączać kamerkę. Widzicie, tam już jest morze. O, tam ludzie już jadą. Zjeżdżają, jadą na, na brzeg morza, a my pójdziemy sobie piechotą. Wspiąć się tutaj na tą górę to będzie nie lada wyczyn. Zresztą pokażę wam po drodze. Idziemy teraz do pokoju. Pokój wygląda tak. No już mamy takie pobałaganione, bo jesteśmy na wakacjach, nie będziemy spinać się, żeby robić tam jakieś te...
It's okay if we are going down to the lobby
We're going down to the lobby and then pay and breakfast.
to pay. Okay, so it's okay. You like?
Have always problem, always asking me, no, zawsze mnie pyta, jak ja robię tu filmik.
Because I'm worrying you.
Telewizor, telewizor już popsułem. Telewizor już popsułem, herbatkę już sobie popiłem.
Herbate, herbata.
Pozwolicie, że sobie dziabnę. Pomieszałem coś i kanały się nie włączają. Już próbowałem na różnych tych, ale, ale zepsułem. Zepsułem także. Łóżko widzieliście. Dosyć, tak jak tutaj te pokoje są wysokie, klimatyzacja. Prymitywna taka, wiecie, garderobianka. Tutaj trochę tego. Stoliczki oczywiście, mrówki. Mrówki i inne insekty. Pamiętajcie, że tego zawsze jest pełno. Tu nasz bałagan. Tu wam jeszcze pokażę. Tu wam jeszcze pokażę napis.
Napis kiblat. Kiblat to jest napis na zachód, strzałka na zachód w wiadomym celu. Żeby można było się w wiadomym kierunku pomodlić w stronę Mekki, tak? To już wiecie, już wam kiedyś to tłumaczyłem. No i łazienka e, po prostu otynkowana samym cementem i piaskiem albo tym klejem i wysmarowana, wysmarowana, e, no, no wiecie, na tym, e, jak ja to mówię, lakierem do, lakierem do betonu, nie? No, prysznic jest, woda jest zimna, nie ma ciepłej wody. E, woda, woda się włącza co jakiś czas, bo, ponieważ, gdyż, ponieważ pompa na dole włącza się co jakiś czas i ciśnienie spada, i ciśnienie spada, wody nie ma. Za chwilę pompa się włączy, dopompowuje i wtedy ciśnienie jest. Kibel jak kibel, tu się ogolić można. Ja jestem w gaciuszkach. Nie wiem, czy będziecie widzieli. Widzicie to? To jest pozostałość po offroadzie. Tak mi zostało po offroadzie. Czyli wiecie, wiecie o czym mówię. Wyjdźmy na zewnątrz. A domek z tej strony prezentuje się następująco. Tam są jeszcze parę domków, jest tam w dole. Tu jest jeszcze obok nas. Obok nas jest jeszcze jeden. Jeszcze jeden domek jest obok nas. O. Takie ładne kwiatuszki. Tu jest jeszcze jeden domek. Tu jest butla z gazem i teraz nie wiem, po co jest ta butla z gazem. Może jest do ogrzewania wody. Ogrzewacz jest gazowy i to jest butli do gazu. Widzę, że dzisiaj drabinę postawili. Wczoraj jej nie widziałem. Może by było ciemno. No i będziemy się udawali. I kamera szaleje. I będziemy się udawali właśnie po tych serpentynach. Eee, coś przekąsić i idziemy nad morze, póki jeszcze nie ma upałów. Tam mamy wschód, tam mamy zachód. Wszystko pasu-, pasuje. Pozdrawiam serdecznie. Taki mamy przelot, że widzę sobie ocean przez domek. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia na śniadaniu. Jeszcze wam zapomniałem, jeszcze zapomniałem wam dodać, ile kosztuje taki wynajem takiego pokoju. Tak wynajem, <clears throat> wynajem takiego pokoju to nie jest liczone tylko za wynajem pokoju, nie, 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 nie tam e, Od osoby to jest pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dolarów za dzień, za noc. No znaczy za dobę, nie? pięćdziesiąt dolarów za dobę. Taka jest cena. Za te warunki, za te pięćdziesiąt dolarów, no oczywiście w tym basenie się nie wykąpiemy, ale powiem wam, że jak na dwie osoby pięćdziesiąt dolców to wcale nie jest dużo w takim miejscu. Jeszcze tego miejsca nie znam dokładnie, ale wystarczy, że jest ocean i będzie można usiąść sobie i siedzieć. Widzę, że jest wzburzony dzisiaj niezłe fale. Posiedzieć, po prostu się zrelaksować. Tak jak Maciusiu bez spiny. O, Maciusiu bez spiny, on mówi, żeby się nie spinać. No, także pozdrawiam was serdecznie i będziemy na śniadanie. Zobaczymy, co, co jaka, jaka będzie, jaka będzie, jakie będzie menu na śniadanie. Obalony. Pozdrawiam serdecznie. Hej. Marikita Explore.
Mari kita explore.
<laughs> Marikita Explore.
Ini keren ya.
Wybinku robi. Zobaczcie, jaka droga jest. Jaka droga. Nie? Takimi drogami trzeba iść. Zobaczcie.
Bule, good morning.
Good morning. Selamat pagi.
Selamat pagi.
Pagi erwy wam. O. I tutaj widzicie. Tutaj widzicie całe całe te ścież, ścieżynki, nie? Idą na dół. My idziemy do... O, tu ognisko robią, kiełbaski pieką. Oczywiście, że nie. Tam się buduje, tam się buduje mosk. No, ja zawsze zapominam polskie nazwy. Meczet, meczet się tam buduje, to taki wielki. Domki od, z tyłu wyglądają tak. Takie powulkaniczne skały. Mo-, można by było ładniej tu porobić, no ale powietrze i widoki są dosyć ładne. Także, także jest ok. No, także tutaj widzicie drogę pod taką górkę, to trzeba trochę, trzeba trochę podejść, nie? Tutaj macie domki. Nie wiem, do czego te butle gazowe są. One e, ma, prawdopodobnie są do ogrzewaczy gazowych, nie? Ogrzewacz na wodę jest gazowy. Co, co z tego, że no, tak każdy ma. To tam jest, widzicie, podgrzewacz do wody. Podgrzewacz do wody gazowy, nie? No co z tego, jak u mnie w odkręcie nie ma ciśnienia takiego, żeby w ogóle zaskoczył. <laughs> No to takie ładne drzewo. No cały taki ośrodek. My mamy pokój z widokiem Te domki z widokiem na nic, tam na tą dolinę, są tańsze. My płacimy pięćdziesiąt, pięćdziesiąt za domek, nie? Także tu się udajemy do restauracji. To jest chyba restauracja. Idziemy obadać, czy tu mają materace, możemy sobie wynająć. Resto. Resto, czyli restauracja. U, trzeba iść po schodach. Hello, selamat pagi.
Hello.
<laughs> Tam kobiety gotują. Się namierzyłem przez, przez ten. Zobaczymy, co jest na śniadanie. Chleb tostowy, patrzcie. Tosty można sobie zrobić. Niesamowite, można zrobić sobie tosty. Do you want to do the toast? The breakfast toast with jam?
Where's the uh, coaching?
No i tutaj macie resto z widokiem, z widokiem na ocean. A z drugiej strony widok na, na dolinę. Widok na dolinę. Wibinku robi tosty. So nothing else, just toast? To jest free breakfast. Tost z dżemem. No nieźle. Nie, żartuję. A tu stoją jakieś bemary. Zobaczymy, czy coś jest w bemarach. <laughs> Otwierasz bemar, a tam nie ma nic. Widzicie? Puste. Może trzeba iść na dół się zgłosić, bo tu widzę, że jedzą coś na śniadanie. Trzeba się zgłosić na dół, no po jakieś śniadanie. Yeah, downstairs. We need to go downstairs and ask them. O, więcej ludzi podąża na śniadanie, jest od siódmej do dziewiątej. Takie soki, o, zimne. Można się napić takich wyskokowych soków. Tu jest herbata. Herbata gorąca i, zim, gorąca i zimna woda. A co tu jest? Cukier, kawę można sobie sparzyć. No, ale musimy się dowiedzieć na dole, jak to jest z tym śniadaniem.